Nikola Milanovic, mój pierwszy rozmówca, Fame MMA 10.
Witam, witam, szanowanie.
<laughs> Słuchaj, Nikola, zacznijmy tak, nie od KSW, nie od Pudziana, bo to wszyscy od tego zaczynają. Zapytam cię od ostatniej konferencji Fame MMA. No naprawdę działo się bardzo dużo i ty miałeś dużo pracy, bo pracujesz w ochronie tej imprezy.
Tak, dużo pracy było. No chłopaki się nie lubią, bardzo się nie lubią. Nikt nie spodziewał, że zaczną się tam szarpać, polewać wodą. No myślę, że gdyby nie nas, to poszłaby tam krew z jednej i z drugiej strony. Parkiet trochę nie wytrzymał ciśnienia, polał pierwszego wodą.
Mówisz o Cage'u teraz, tak?
Tak, okej, polał wodą Kasjo. Kasjo oczywiście nie był dłużny, oddał. No i w tym momencie wpadliśmy, gdzieś tam ich złapaliśmy, ale gdzieś tam chcieli sobie skoczyć w gardło.
Bogu dzięki, że to nie była woda święcona.
<laughs> No Bogu dzięki, bo tam by się niektórzy może tam rozpuścili.
Słuchaj, ale tak naprawdę to jest tak, że ty starasz się reagować na atmosferę, czy po prostu na konkretny ruch jakiegoś człowieka? Wiesz mniej więcej, co trzeba zrobić, żeby zapobiec temu.
Wiesz co, no trochę dopuszczam, żeby oni troszeczkę gdzieś tam ruszyli na siebie, bo nie chcę ich łapać od razu, żeby nie, bo ludzie gadałem, że to ustawione. Nie, to nic nie jest ustawione, bo to jest tak, że nie chcę, no chcę, żeby to bardziej też ciekawie było i żeby moja interwencja też była ciekawsza, żeby trochę puścić i w momencie złapać właśnie, i to rzeczywiście fajnie to wygląda i jakby staram się w dobrej sekundzie wejść, złapać właśnie, żeby nie ani za późno, ani za wcześnie właśnie zareagować. Leczkolwiek tutaj miałem też spinę z tym właśnie, jak ma z Ferrarim. Gdzieś tam się próbował ten, ale go złapałem w kleszcze, później go puściłem, mówię, dobra, niech, ale poczuł troszeczkę moją masę, <laughs> tak.
I odpuścił.
I odpuścił, kazałem chłopie usiąść, już nie zaczepiaj ludzi, bo gdzieś tam, nie wiem, czy on coś tam brał wcześniej czy coś, ale był strasznie agresywny, każdego tam zaczepiał, nikt mu nie pasował i tak dalej. Także no co, no dzieje się, mamy pracę, czuję się tutaj potrzebny, tak? Gorzej jakby się nic nie działo, siedziałbym, nic nie robił, a tak to czuję w każdej chwili jest, ci tutaj ci murasty też mają z tym tanculą cały czas na pinku, no i my też jesteśmy tutaj jakby potrzebni. Myślę, że jakby nas nie było, to oj, byłoby, walki były przed walkami były, no nie, tutaj w korytarzu hotelu, także.
Niektórzy mówią, że to jest ciekawsze nawet od czasami samych wydarzeń, bo na wydarzeniach to już są te sportowe rozstrzygnięcia takie, mniej lub więcej, ale właśnie te dymy na konferencjach to jest coś, co przyciąga publiczność. Zgodzisz się z tym?
Tak, zgodzę się, no wiadomo, że... Ale tu dużo jest niepokazane, naprawdę. My jak wychodziliśmy właśnie z tej tu face to face właśnie z Kasjo i z Parkie, oni jeszcze na parkingu tam się wyzywali, szarpali, chcieli się rzucać jakimiś kamieniami, no tam się dopiero działo, szkoda, że nie było tam kamery, no tam no naprawdę się działo.
Poważnie? Dzwoń, Nikola, <laughs> będziemy z kamerą. Dzwoń jak coś.
Kurczę, ja nie zdążę właśnie włączyć zawsze kamerę właśnie, żeby tutaj nagrać, ale działo się naprawdę, kurde, myśmy teraz, ostatnia konferencja, ten cały tydzień był napięty właśnie przez chłopaków właśnie, no nie mogą na siebie patrzeć, Murańcy i Tancula na siebie, to jest kurna.
Największy konflikt w polskim internecie tak naprawdę. W internecie też w przestrzeni medialnej, tak bym powiedział, bo to internet internetem, ale no wiadomo, że te wydarzenia głównie tu się toczą.
No tak, no wiecie, o co chodzi? Chodzi o to, że zobaczymy po walce, co będzie, tak? Czy oni sobie dadzą spokój i tak dalej, czy dalej się będą, co powiem, cisnąć od jakichś tam frajerów, nie frajerów i tak dalej. Jakieś listy przenoszą i tak dalej. Aczkolwiek dla mnie to było szkoda czasu. Miałem coś wyjaśnić, idę pod kogoś tam, gdzie mieszka, zapukam, wyjaśniamy i tyle. A tutaj jakieś tam ojciec, syn, tutaj ten co jakichś chłopaków bierze tam. I to jest takie trochę, wiecie, o co chodzi?
No ale samemu trudno jest przyjechać i stawiać czoła rodzinnemu teamowi tak naprawdę. Ja się nie dziwię Arkowi, że gdzieś tam czuje po prostu wsparcie, to wtedy inaczej człowiek reaguje, inaczej się nakręca.
No tak. No oni się sami są nakręcani, oni mogą patrzeć naprawdę. Jak ja akurat byłem, jak przyjechaliśmy tutaj na tej konferencji ostatniej, kurczę, no oni jak się zobaczyli, no normalnie byk jak na tą czerwoną chaktę, no rzucili się do siebie, no nie?
To jest autentyczna niechęć, co?
No kurczę, no ja nie widziałem kogoś, tylko chyba, że ja teściową widzę czasami, to mam ochotę przy ten, ale
Te kawały o teściowych, co?
tak, coś tam prawda jest, no nie? Mam przykład na sobie, ale już była niestety. Kurczę, no taka nienawiść jest internetowa i to nakręca rzeczywiście, a chciałbym zobaczyć, czekam na tą walkę, no nie? Bo tak patrzę, że ten Cule jednak trochę lepszym fighterem jest, no nie? I mamy tego ojca pilnować, czy ten ojciec nie będzie skakał do tego ringu tam właśnie, do tej klatki, że...
Ja się właśnie obawiam tego, co się wydarzy po, bo sama walka może się okazać mniej interesująca niż to, co może nastąpić po. Ale też zauważyłem jedną rzecz, że myśmy wrzucili filmik, właśnie taki krótki shot z tego, udało mi się tam gdzieś nagrać, 200 prawie tysięcy wyświetleń, no to też buduje twoją popularność.
Tak, nie, no ludzie wysyłają mi codziennie filmiki, w ogóle moja popularność skoczyła do góry właśnie przez to właśnie, gdzieś tam jestem po środku, gdzie rozdzielam ich i z tą walką z Mariuszem i tak dalej. Gdzieś tam jakby moja popularność sama skoczyła, nie to, że ja nie dzwonię do kogoś, jak niektórzy do mnie dzwonią, możesz mi dać tam, nie wiem, lajka, czy tam możesz mnie obserwować. Nie, ja po prostu jestem jaki jestem, każdy mnie zna, znaczy kto mnie zna, jaki jestem, nie będę się prosił, czy ktoś mnie obserwuje, czy nie. Myślę, że prowadzę takie życie troszeczkę rozrywkowe, sportowe, tak? I pracuję, i chodzę na treningi, i umiem z każdej jakby sytuacji pożartować i tak dalej. Plus ta moja praca z znanymi ludźmi, jak z Marcinem Gortatem, różnymi gwiazdami tutaj, których ochraniam w międzyczasie, jeszcze mówię plus fame, także to cała to jakby tutaj mi samo da, ludzie dzwonią, a możesz mi zobaczyć autograf tego, a tego. Ja jak mogę, to pomagam, tak? Także chcę, nie chcę, gdzieś tam się stałem jakimś tutaj internetowym, gdzieś tam, nie wiem, ktoś się bije między sobą i widać nagle moją twarz, tak?
I to jest właśnie, to jest to fajne. No fajnie, nie fajnie, bo tutaj jakby na pewno będzie sytuacja taka, że trzeba jednak te siły użyć, no nie? Myślę, że tutaj na Fame to jeszcze nie, ale gdzieś tam właśnie boję się tego, że po prostu idą takie czasy, że po prostu ludzie, ja każdego zachęcam, żeby chodzili na jakieś sporty, żeby chociaż trenowali troszeczkę, żeby troszeczkę się ruszali, bo niestety takie są czasy teraz niebezpieczne, że jednak trzeba umieć się bronić.
Nigdy czasy nie były bezpieczne, ja to tak z perspektywy czasu mówię, zawsze wiesz przecież, chociażby ty masz historię też długą i wiesz, co się działo na Bałkanach. Dzisiaj już jest spokojnie, na szczęście w miarę na Bałkanach, więc to też jest tak, że gdzieś tam po prostu zawsze są ciężkie czasy.
W miarę, w miarę.
A zapytam ciebie tak, Mariusz Pudzianowski, też kibice pytali mnie o taki jeden aspekt, czy ty przyjechałeś do WCA i gdzieś tam sparowałeś na macie, czy to w Łodzi gdzieś było, coś takiego miało być, że miałeś gdzieś jeszcze z Mariuszem sparring stoczyć, to prawda?
Mogę pokazać, <laughs> mam z nim rozmowę, no nie?
Aha.
Napisałem sam do niego: Mariusz, może ci pomóc w przygotowaniu, jeżeli potrzebujesz takich ciężkich, no bo z ciężkimi jest problem, nie tylko w Polsce, w całym świecie, że ludzie zmęczeni są, nie chcą i tak dalej, tym bardziej, że nie ma ciężkich tak naprawdę dużo.
Albo trzeba zapłacić.
Znaczy, no tak, ja bym tak poszedł z nim, ja bym się chciał sprawdzić z nim, nawet jak będziemy walczyć kiedyś tam, chciałbym się z nim sprawdzić, ale typowo podzapasowo, tak? Bo mówię, no gdzieś tam mam tą chęć go rzucić, no kurczę, no. Teraz w niedzielę mam turniej judo i właśnie dzisiaj robiłem rzuty, trochę boksowałem i tak dalej. Cały czas mi w głowie siedzi ten i dzisiaj nawet stawiłem na Instastory u siebie ten rzut i że właśnie, że zatrzymał się tej siatki. Tu akurat ten Instastory się kończy, jak się trzyma tej siatki, tego mi tylko szkoda. Przegrałem, przyznaję się, jest lepszy i tak dalej, no nie ma tu co teraz, na dzień dzisiejszy, tak? Ale właśnie chcę pojechać do WCA, mówię, tylko to już zjechałem 7 kilo w ciągu tam 10 dni, naprawdę waga mi szybko idzie, odkryłem taki, miałem zdrowotny problem jeden, odkryłem go i właśnie biorę jakieś tam leki właśnie i waga mi bardzo idzie w dół, bo się zdziwiłem, bo przez 2 lata ćwiczyłem, mówię, w ogóle tyję zamiast chudnąć, ale miałem problem z hormonami, już tutaj lekarze mi doprowadzili do porządku, naprawdę idzie co tydzień właśnie idzie 2-3 kilo idzie w dół, no nie.
Słuchaj, tak sumując powiedzmy to całe starcie z Pudzianem, to też ludzie dostrzegli właśnie ten chwyt za siatkę i to, że ta walka mogła potoczyć się kompletnie w drugą stronę, gdyby... I to zresztą też Mariusz powiedział sam, tak? Bo on się do tego przyznał, on tego nie ukrywał.
A przyznał się, tak?
Tak. Ja rozmawiałem i on powiedział, że on się złapał, tylko że zrobił to intuicyjnie, tak? Że no wiadomo, jak ktoś upada, to chce się czegoś złapać.
No tak, złapał się, no znaczy, tu jest tak.
To sędzia też się przyznał do błędu.
Tak, wszyscy się przyznają do błędu, tylko ja przegrałem walkę, tak? <laughs> To nic werdykt nie zmieni, ani walki nie zmieni teraz, tak? Dlatego będę chciał właśnie, czy znów jakiś rewanż, czy jakąś inną walkę właśnie z takim. Znaczy ja ostatnio myślałem, ludzie mówią, żeby z tym bombardierem, wyzywać tego bombardiera. Czemu nie? Bombardierowi tak naprawdę też tyłek uratowałem, bo wszedłem za niego, to powinna przyjść i powiedzieć: Nikola, dzięki. Powiedział, dobra, nie, dzięki, tylko dobra, zawalczymy. Myślę, że na dzień dzisiejszy Jesteśmy równi jak Bombardier w ten. No nie będę teraz celował Norkuna, bo to nie ma, niestety, no i wiek, i umiejętności Narkuna są większe niż moje, ale jakby trzeba było walczyć, bym zawalczył oczywiście, ale bym tutaj, no tak, znaczy, kurczę, mogę z każdym zawalczyć, tak?
Z Narkunem mówisz o tym, tak?
Myślę, że w każdej jakby tu, tylko chodzi o to, żeby pokazać walkę, tak? To nie jest tak. Na dzień dzisiejszy te umiejętności idą do przodu, mówię, całe życie judo trenowałem, gdzieś tam się biłem na ulicy i tak dalej, ale niestety w klatce jest zupełnie coś innego, tak? Są jakieś nawyki pewne z judo, także to muszę zmienić, powoli zmieniam. I wracając właśnie do Mariusza właśnie, no kurczę, ja myślę, że gdzieś tam stoczymy tą walkę, czy to będzie WCA, sparring, czy to będzie w KSW, czy jak właśnie Mariusz namówi na Fame, no to <laughs> możemy też na Fame'ie. Chciałbym, nawet jak mnie zleje, chciałbym z nim właśnie, że z czystym sumieniem wychodzę, biję się, przegrałem, jest lepszy, dajemy sobie piątkę, nie ma złej krwi między mną a nim. Zresztą mi piszemy sobie na Instagramie, gdzieś tam ja mówię, zapraszam, jakbyś potrzebował, ja mówię tylko o typowych zapasach, nawet jak gdzieś piszę z chłopakami z innych klubów, mogę wpaść do was na zapasy, bo moje umiejętności MMA nie są aż takie dobre, żeby tam z zawodnikami z KSW się bić, tak? No nie będę tutaj czarował, tak, ludzi, ale leczkowych charakterów nigdy nie zabraknie, jak pokazałem. 18:15 dostałem telefon, znaczy tu spotkanie miałem w hotelu, czy nie chcę zawalczyć z Pudzianowskim, kwota się zgadza, fame się zgadza, w sensie <laughs> PR się zgadza, to co ja mam do stracenia? Nic nie mam do stracenia. Bardziej Mariusz miał, jakby przegrał i tak się do dzisiaj dzień się tłumaczę z tej siatki, bardziej on niż ja, gdzie pokazałem, że mówię, mam charakter walczyć. Także zobaczymy. Myślę, że gdzieś tam albo WC, albo się właśnie odpowiem na to pytanie, bo trochę się rozgadałem,
Nie, spoko.
że spotkamy się na pewno. No, a jest mój szef. <laughs>
Dzień dobry, dzień dobry szefie, dzień dobry.
Jak tam wszystko dobrze?
Tak, wszystko dobrze, na sekundę wziąłem człowieka.
No właśnie, tutaj chłopaki.
Do roboty już wzywa.
Tak, wzywałem do roboty, muszę lecieć, ale wracając do tego mówię, że ludzie tam piszą, tam gdzieś tam mnie, znaczy ja się nie przejmuję.
Jak firma się nazywa ogólnie?
Major z Poznania, tutaj jestem gdzieś tam, dorywczo u nich pracuję, zresztą też pracuję, jeżdżę z Marcinem, akurat Marcin Kotel jest w Stanach, zaraz ma wracać i znowu się zacznie z nim jeżdżenie. Jego obstawiam już 12 lat, jesteśmy przyjaciółmi, kolegami. Zresztą Marcin zawsze przy mnie jest w ciężkich, dużo czasu, naprawdę zaprzyjaźniliśmy się, on mnie badał przez parę lat, jak się zachowuje i tak dalej, bo to jest, żeby się zbliżyć do takiej gwiazdy nie jest tak prosto, oni też mają dystans do ludzi i tak dalej, ale ja tutaj pokazałem jakby taką charakterystyczność sportowca, bo to jest, jemu też fajnie było, że jego ochroniarz jeździ na judo zawody i tak dalej, mówię, nie było takiej sytuacji, nie potrzebuję takiego ochroniarza.
O, dużo czasu, co? I judo to jest też etyka.
No właśnie, no to jest właśnie ludzie, Ja teraz patrzę, gdzieś jeżdżę na zapasy i ciężko zapaśnikowi rzucić mnie, tak? A my niestety mamy te pocinki, niestety mamy te pocinki, wycinki, pocinki i właśnie dużo, dużo ludzi upada na to, także daje się nabrać, ale same to właśnie złapanie z przeciwnikiem, lubię to, lubię złapać, przewrócić się, upaść jeszcze raz. Lubię to, jeszcze trzeba dorzucić ręce, niestety mnie po godzinie treningu barki no tak napierdzielają, ciało nieprzyczajone, całe życie łapię kogoś za kimono, a tu nagle trzeba trzymać gardę, trzeba się bić, dlatego biorę wrzesień, październik, biorę waleczkę, jak się przygotuję ładnie. Myślę, że zawalczę raz w Serbii i raz w Polsce.
Ulubione podcięcie z judo to Sotogari?
Osotogari i Deashibarai.
O, bardzo ciekawe. Słuchaj, bardzo w takim razie dziękuję Ci za wywiad.
Słuchaj, dziękuję bardzo, dziękuję wszystkim.
Dziękuję za poświęcony czas. Czekam może na ten rewanż albo czekam na powiedzmy na możliwość.
Zaraz mi odejmą 7 zł <laughs> za rozmowę, ale opłaca się z wami rozmawiać, znaczy opłaca się, miło się z wami rozmawia, także poświęcę tą siódemkę. <laughs> Ja żartuję oczywiście.
Oddamy, oddamy, nie ma problemu.
Dobrze.
Dziękuję bardzo jeszcze raz, Nikola.
Wszystkim słuchaczom, oglądaczom właśnie chciałem was bardzo pozdrowić i proszę śledzić tutaj, ja dzisiaj też rzucę, proszę was śledzić, tak samo proszę mnie śledzić, bo fajnych rzeczy można się u mnie też dowiedzieć o życiu, bo też przyjechałem do Polski nie mając nic, teraz się stanąłem na nogi, każdemu, ktoś, a właśnie, może tylko mogę powiedzieć jedną rzecz, że jak ktoś potrzebuje jakąś pomoc fizyczną, finansową i tak dalej, każdemu pomogę. Także jakbyście potrzebowali, nawet się przebrałem za 5 razy, 6 razy się przebrałem za Mikołaja, chorym dzieciakom <laughs> jestem. Wyglądam zresztą jak święty Mikołaj, grubasek z brzuszkiem, także jakby jakaś fundacja była potrzebna, czy jakąś dzieciakom, czy ktoś, kto to ogląda, jakaś pomoc jest potrzebna, jestem. I jeszcze jedną rzecz powiem, że jak następny raz obiecam, że komuś coś wysyłam, już nie wysyłam, nagrody będą do odebrania u mnie pod domem na wyżej, bo nie mam czasu wysyłać, bo obiecałem, wysłałem 20-30 piłek właśnie Gortata, zrobić taką wspólną akcję, ale niestety czas dużo mam teraz, nie mam dużo czasu, żeby właśnie chodzić, poświęcać się i tak dalej, ale mówię, jakby się coś potrzebowali, jestem, charytatywnie pomagam.
Dobry człowiek, Nikola Milanovic. Dziękuję bardzo. Pamiętajcie, dzięki.
Dziękuję bardzo.